Dzień dobry, pani Gieniu.
O Boże, Grażyno, pani kiedyś zawał serca u mnie wywołasz.
No, ja tu czekam na panią, a pani nie ma, nie ma. Zachodziłam tutaj. Gdzie to się pani znowu podziewa?
A pani, ja się zrobiłam światowa kobieta. Pani, ja w rozjazdach jestem, właśnie znowu wracam z Warszawy, naszej stolicy.
Tak? Ojej, znowu pani tam była? Co pani tam robiła?
Tak, pani kochana, bo dzwonię do prezydentu, mówię, chłopie, ile będzie to trwało? Przecież u mnie jest zimno, zwróćcie mi tego Bogdana. A on mówi, pani Gieniu, nic się nie da zrobić, nie ode mnie zależy, ale może pani przyjechać do Sejmu, zaproszenie pani mi ustne, takie telefoniczne wydał i może pani się na obradach ogrzać.
Mhm. O!
Tak, bo i tak pani grzeją tą całą salę, puste miejsca są, to se myślę, czemu nie skorzystać, prawda?
Mhm. Mm, posiedzieć chwilkę, nie?
Tak, pani, bilet ulgowy, pojechałam.
Popatrzeć.
Tak, pani wprowadzili mnie, zasiadłam na trybunie.
Mm?
Tak, na balkonie miałam dobrą widoczność, słuchałam sobie, jak się kłócą, prawda?
Mm? Tak? Kłócili się?
Tak, pani, ale ja miałam takie, tak, z taką jedną jeszcze żoną byłam, co też jest zimno, prawda? I, I pani kochana, oni mi mówili, kiedy klaskać, pani, kiedy wstawać, pani kochana, to wstawałam, kiedy siadać, pani, to ja siadałam, prawda?
Mhm. Mhm.
Tak, i jeszcze...
Tak w kościele.
No, trochę tak. Ja tam, wiesz, pani, nie po drodze mijała do kościoła, a do Sejmu to sobie pojechałam, co mi tam. Ale pani, słuchaj dalej. I jeszcze trzeba było pani takie o pokazywać.
Aha.
Tak, yy, no i w pewnym momencie ja się tak zadumałam, że Boże, Gieniu, tu w Sejmie i się ten, pani kochana, zapomniałam se.
No.
No i ta baba obok, jak mnie łokciem jebła. Pani kochana, boli.
Z- zasadziła pani w żebro?
Tak, w żebro mi zasadziła, wątroba mnie boli. No ale ja szybko, wiesz pani, żeby mnie nie wyrzucili.
Ojej. Aha, czyli udało się.
Udało się, pani kochana, ale oni na, nagle mówi ten te, jak talent, że oni idą do ciemnego pokoiku.
Mhm.
No to sobie myślę, nie wiem, do ciemnego pokoiku nie będę ryzykować, nie będę lazła.
Mhm.
Oni wyleźli, posiedziała chwilę, sobie myślę, dobra, wracam.
Mhm.
No grzana już byłam, no to...
To nie zagłosowała sobie pani nawet? Czy coś tam było, jakieś głosowanie?
Pani były, a pani kochana, ja mogłam głosować.
No mogła pani, jak pani już tam była, no, wcisnąć ten guzik, czy tam rękę podnieść.
To cholera, to następnym razem ja se na coś zagłosuję.
No, to na gó- no, to niech pani pamięta.
Wybiorę sobie na coś, no i se zagłosuję.
No. No jasne.
Ale pani słuchaj, bo y, jest taki nasz wuj.
No.
Tak, jest taki nasz wuj.
Tak? Jaki wuj?
Y, z Żoliborza.
Ale że, że rodzina pani, pa, państwa, tak?
Tak, wuj. Tak, stary wuj taki.
Aha, to pewnie pana Bogdana.
Tak, wuj Bogdana, stary wuj z Żoliborza jest.
To pani nic nie mówiła, że pani ma rodzinę w Warszawie.
Mam rodzinę, to daleka rodzina. I pani słuchaj, wiesz co pani?
No.
On do mnie mówi, bo my się spotkali tam, no, w tym Sejmie.
No.
On mówi, Gieniu, Ja pojadę do tego naszego Bogdana w odwiedziny.
O!
Ja mówię, stary wuju, przecież ty nigdzie nie jedź, nie ma żadnych odwiedzin na razie.
Aha.
Wyczerpane są odwiedziny raz w miesiącu. Ale wiesz pani, jak stary wuj się uprze, to go przecież pani nie powstrzymasz.
No tak. Nie, nie przetłumaczysz staremu.
Nie przetłumaczysz nic. Stary jak se podejmie decyzję, jedzie.
Tak.
On mówi, Gieniuś, ja mam te układy, puszczą mnie.
Aha. Aha.
No, pojechał.
Te.
Dzwoni, roztrzęsiony.
No.
Gieniusio, miałeś rację, nie udało się, nie wpuścili mnie i beczy. Ja mówię, mówiłam ci, wuju, nie jedź. <laughs> No.
No tak, no ale to smutno, no, że do tego y, Bogdana tam się nie dostał, nie?
No nie dostał się, ale pani, oni tam dla Bogdana to pani urządzają takie, no, przed tym więzieniem. Tak, sobie tam ludzie przychodzą mu machać, znają, tak, no.
Tak? O, czyli zrobił się taki popularny.
Popularny jest, przychodzą mu machać, on się cieszy.
Aha.
No, ma rozrywkę chłop, no. A pani słuchaj, dobrze, że pani jesteś.
No, no to przynajmniej, no, co tam? No.
Ja do pani mam sprawę.
Tak.
Byś mi pani pomogła napisać takie ostateczne yy, zawiadomienie?
Mhm.
Takie wezwanie ostateczne, tak, do gubernatora generalnego.
Mhm. Mhm.
Pani, bo my mówią, niech pani napisze ostateczne wezwanie, żeby go wypuścili, żeby po prostu guber...
Żeby go wypuścili jednak. Aha. No dobra, to usiądziemy, napiszemy pisemko, no.
Usiądziemy, napiszemy. Pani mi pomożesz, że wzywam gubernatora generalnego.
Mhm. A to może jeszcze do kogoś by napisać?
Ale poczekaj pani, bo jeszcze chodzi o to, żeby wezwać, że to jest wezwanie ostateczne.
No.
Pani umiesz ostateczne wezwania, że wezwanie ostateczne do gubernatora generalnego, żeby natychmiast wydał te akta yy, prezydentu.
No, coś tam się napisze. Tak? No.
Tak. I bez już, i w dupie już mam jego opinię. Tak.
Aha, czyli bez opinii.
Tak, bez opinii niech wysyła i nie traci czasu.
O.
No. To jeszcze, a pani mówisz, że do kogoś by jeszcze? Pani masz pomysł?
No nie wiem, może by do kogoś jeszcze napisać, bo to, no nie wiem, do papieża na przykład może.
Do kogo? Napiszemy do papieża.
O.
Napiszemy do papieża, niech wiedzą, co się dzieje.
Tak. Coś tu się w, w tym naszym kraju wyprawia, że taki, taki kryształowy Bogdan w więzieniu siedzi.
Tak.
No to przecież kto to słyszał?
To jest kryształowy, pani Bogdan to jest diament.
Tak?
To jest diament i to oszlifowany.
No.
Pani przeze mnie osobiście.
No ja wiem, ja wiem.
Wiele lat szlifowany.
Tu dob-, dob-, dobrze tu mówią w wiosce o panie Bog-, panu Bogdanie.
Pani, od Bogdana to się taki blask pani rozpościera, że se chłopy we wsi to nieraz papierochy odpalali od jego blasku.
No. Od blasku. No tak, tak było.
Tak.
Ja pamiętam te czasy jeszcze.
Tak, no to pani lecimy, co?
Dobrze, pani Gieniu, to lecimy pisać to pismo, jakiś obiadek będzie, coś tam.
No. Dobrze. Będzie obiadek. Schabowego pani zrobię z kapustą, żebyś pani się nażarła, żebyśmy my dobrze tylko te, te wezwanie ostateczne napisali.
E. No dobra. No to lecimy skrobać.
Lecimy, chodź pani. Dobra.
No, to proszę pomachać pani Gieniu.
Pa!
Bye.